Hej, cześć! Witam Was serdecznie w materiale prezentującym Wam zawartość pudełka najnowszej gry planszowej wydawnictwa Trefl, czyli Pięć Szczytów, która będzie miała swoją premierę dwudziestego września, chociaż może być tam delikatna obsuwa jeden dwa dni, w każdym razie w tych okolicach czasowych. Ale jak zwykle na początek małe e, ogłoszenie. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to, to znaleźć możecie na kanale, to zapraszam na mojego Facebooka i Instagrama, gdzie możecie znaleźć tego więcej. Jak choćby więcej zdjęć z tego, co zaraz tutaj zobaczycie. Natomiast jeśli chcecie w jakikolwiek sposób wesprzeć działanie tego kanału, to zapraszam na serwis Buy Coffee, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawkę. Ok, no teraz już do konkretów. Więc tak, Pięć Szczytów to jest najnowsza gra Adama Strzeleckiego ze stajni wydawnictwa Trefl. E, tutaj macie tylko prezentację, ale będę nagrywał też drugi materiał, w którym będziecie mieli przedstawione pełne, stuprocentowo pełne zasady tej gry. Nie będzie recenzji, ponieważ, uwaga, uwaga, zrobię tu straszne zamieszanie, ponieważ jestem patronem medialnym tego tytułu, a skoro jestem patronem medialnym, to uważam, że recenzji robić nie powinienem, bo mogłaby być mniej wiarygodne, choć na pewno starałbym się być obiektywny. Za... No dobra, no to zajrzyjmy do środka. Yy, szata graficzna. Yy, to ewidentnie widzicie, to nie jest typowa szata graficzna, w tym znaczeniu, że nie mamy tu jakichś pięknych zrobionych z Midjourney'a jakichś landszafcików, tylko jest tutaj mamy ręczną ilustrację, yy, więc jak dla mnie jak najbardziej na plus, bo to jakby jednak wprowadza w klimat całości gry, czyli w podróżowaniu po dolinach, lasach, górach, takie bieszczadzkie podróże, nazwijmy to, coś w tym stylu, dobra? Okej, no to wiadomo, zaczniemy od instrukcji. Tu, o czym Wam mówiłem, dziewięć plus od dwóch do pięciu graczy, dwadzieścia pięć minut na, na osobę. Sama instrukcja ma piętnaście stron, piętnaście stron. E, natomiast e, przejrzyjmy się jej dokładnie. Widzicie dużo grafik, dużo dodatkowego tekstu, natomiast o, widzicie? Zobaczcie, na całych dwóch stronach właściwie tekstu jest niewiele. Mówię to w tym kontekście, że zasady nie są zbyt skomplikowane, a dużo tych zasad to tak naprawdę wyjaśnienia kart, akcji, które będziemy mieli na początku rozgrywki, więc jeśli słyszycie piętnaście czy szesnaście stron i to dla Was jest przerażająca liczba, to spokojnie. To tylko tak wygląda. Zobaczcie, to są tylko opisy e, działania konkretnych kart. Samych podstawowych zasad jest niewiele. Ok? Ok, dobra. No to co? Zawartość pudełka. Mamy tutaj plastik do podtrzymywania, żeby nam się wszystko nie rozsypywało.
No i tak, jak widzicie, ja już to pudełko miałem otwarte, miałem użytkowane, dlatego mamy tu koszulki, ale karty z koszulkami jak najbardziej tu się trzymają. E, bardzo muszę pochwalić wypraskę, co za chwilę zobaczycie. Więc tak, zeszycik do punktacji. Jest zeszycik do punktacji, sporo tego jest, dwustronny? Tak, dwustronny, więc naprawdę na sporo rozgrywek Wam to starczy. E, co dalej? Dużo drewna. E, pionki naszych postaci, którymi będziemy podróżowali, naszych podróżników, e, ale też kamienie, które na miejscach widokowych będziemy zostawiali. Każdy ma swój zestaw, pod każdego podróżnika jest zestaw tych pionków, więc dużo, dużo drewna. Oprócz tego drewno w zasobach, które możemy tu zdobywać, w nasionkach, w grzybach, w jagódkach. Fajne, przyjemne w dotyku. A dlaczego mówię, że fajnie, że to jest fajnie teraz palcowane? Bo zobaczcie, proszę bardzo. Można sobie takie pudełeczko wyciągnąć. Nie musimy mieć całego pudła, tu możemy wyciągnąć i do rozgrywki jak znalazł. I to nie jest jedyne takie pudełko. Zobaczcie, tu mamy z kolei kartonowe, solidne plecaki naszych bohaterów, w których będą przechowywali znajdźki, czyli właśnie te jogódki, nasionka, grzyby i tak dalej. A pod spodem, a pod spodem mamy kolejne stosy drewna. Tutaj z kolei mamy jakieś słoiczki, koszyki z grzybami i tak dalej, i tak dalej. Oraz endorfinki, czyli taka waluta w tej grze. Ona jest akurat kartonowa, wszystko pozostałe jest drewniane. Moim zdaniem jest naprawdę porządnie i solidnie wykonane. I proszę bardzo, wyjdzie czy nie wyjdzie? Chodź. O, i proszę bardzo, i kolejny pojemniczek, który możemy sobie wyciągnąć do rozgrywki i mieć, proszę bardzo, nie potrzebujemy tego pudełka i gramy. Fajne? Fajne. Bardzo mi się to podoba. No to i tutaj przegródki na e, żetony e, punktów widokowych, za które, które dostajemy w czasie rozgrywki. Tutaj miejsca widokowe, dużo. E, to jest solidny karton. Solidne to jest, naprawdę porządne, nie powinno się e, zużywać. A, tak dla przykładu, wam pokażę. O, proszę bardzo, tak wyglądają. Z różnymi nagrodami, z różnymi efektami. No to tutaj Wam będę więcej mówił w materiale dotyczącym e, samej rozgrywki, czyli zasad. No i dobrze, kafelki planszy, ponieważ plansza jest tu modułowa, to możemy te kafelki sobie różnie poukładać. Są trzy rodzaje tych kafelek. Kafelek startowy, bo wszyscy zaczynamy z parkingu. Z naszymi postaciami widać, od dwóch do pięciu graczy widać, ok? No i kafelki najpierw dolin, potem pogórza, a potem będą góry. Tak wyglądają. Dużo ikonografii, ale w rzeczywistości to są proste ścieżki piesze plus zasoby, które zdobywamy lub czasami akcje do wykonania na konkretnych lokacjach. Ok? No i dobra, no i zobaczcie, no i znowu fajne tajne miejsce na ołówek do naszego notatnika. Dobra, ołówek z powrotem.
Rzucamy. Zobaczcie, jak to się fajnie wszystko tutaj mieści. Tutaj nawet ten notatnik ma swoje miejsce. Widać? Proszę bardzo. I tutaj tak samo nasze plecaczki. No i to, co jest dla wielu osób najważniejsze, czyli karty. Karty i jeszcze raz karty. Kilka talii różnych kart. Tutaj też więcej będę Wam mówił w momencie, kiedy będę Wam zasady opisywał. Tutaj karty bonusowe, które Wam jeszcze potem pokażę. No a tak wyglądają karty w samej rozgrywce. Ilustracje ręczne. Trochę tych ilustracji jest. To nie jest tak, że każda karta ma identyczną ilustrację, tylko no te same karty mają identyczną ilustrację, więc nie poszli tutaj na łatwiznę, tref, tref nie poszedł na łatwiznę i jest tu całkiem sporo e, fajnych ilustracji, jednocześnie z opisem akcji, które możemy wykonać za pomocą tych kart. Trochę kart akcji. Lecimy dalej, lecimy dalej. Karty ognisk, które dają nam bonusy, dodatkowe możliwości zdobywania punktów zwycięstwa, dodatkowe akcje. I one wyglądają w ten sposób. E, tutaj jeszcze dodatkowe karty ognisk cały czas. Właśnie te, które dają nam nietypowe akcje. Ok. No ale są też jeszcze inne karty. Proszę bardzo. Tu mamy panoramy. Możemy sobie układać panoramę, czyli ciąg różnego rodzaju obrazków, które daje nam punkty zwycięstwa na koniec. I te rysunki, słuchajcie, bardzo ładnie układają się w jeden wielki obraz, składający się z sześciu elementów, pokazujący te połoniny, po których możemy podróżować. Bardzo fajne rozwiązanie. Jakbyście nie kombinowali, z różnego kubka byście nie brali, byle byście brali po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elementów, to wyjdzie wam fajny, oryginalny obrazek. I to też jest fajnie. Niby rysunki są różne, a wszystkie komponują się w jeden obraz. To też jest fajne rozwiązanie. Po więcej takich szczegółowych e, zbliżeń na te e, e, ilustracje, to tak jak powiedziałem, zapraszam na mojego Instagrama. No i są jeszcze karty, o, specjalne karty. Te namiociki to nasze startowe po prostu zestawy kart. Każdy startowy zestaw kart ma. I proszę bardzo, pięć kart startowych. One będą identyczne dla każdego gracza. Różnią się rewersy ze względu na to, jakim po prostu kolorem chcemy sobie zagrać. Od i wszystko, słuchajcie, to jest wszystko, co się mieści w tym standardowym, podstawowym pudełku. Jak mnie słucha, to nawet ładnie się tutaj składa. Proszę bardzo, więc tak, dużo drewna na zasoby, na ludziki, na kamienie. Tu też jeszcze drewno, endorfinki to już karton, solidny karton na mm, planszę, która jest modułowa, jakaś setka, strzelam kart. Możemy nawet w instrukcji zaraz zobaczyć, trochę jeszcze kartonu. I słuchajcie, to wszystko, jeśli dobrze pamiętam, w ale planszówkach przed sprzedaży za sto trzydzieści dziewięć złotych, więc nawet nie patrząc na samą grę, grywalność, czy wam się ta gra podoba, czy nie, to biorąc pod uwagę tylko zawartość, choć ja bardzo nie lubię tak oceniać gier, czyli stosunek tego, ile mamy tutaj, ciężaru, ilości elementów do ceny, bardzo tego nie lubię, no ale patrząc na współczesny rynek, na ceny, które są współcześnie, no to wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry przelicznik.
Ok, ale to nie wszystko, dlatego że jeszcze Wam tutaj tylko wspomnę o tym, iż jak już kupujecie tą grę, to można sobie jeszcze kupić matę. I tą matę również, z tego co wiem, to ale planszówki, a może inaczej, z tego co wiem, tą matę ale planszówki też dorzucają do zamówień. Bardzo ładna matka. Nie dla każdego gracza, w sensie, że każdy ma własną matę, bo to nie jest potrzebne, ale widzieliście, na te żetony, duże planszy, e, tak, tutaj na żetony akcji, które wykupujemy, na żetony, e, na karty, przepraszam, akcji, które wykupujemy, na karty panoram, na wszystko inne, żeby sobie tą całą zawartość pudełka logistycznie pousegregować. Super sprawa. I to, z tego co wiem, to jest w cenie oraz pięć fajnych, dodatkowych promo kart, które można wrzucić do pudełka, pięć kart ognisk. Bardzo mi się to rozwiązanie podoba i naprawdę cenowo wydaje mi się, że to jest bardzo dobre, choć powtórzę się, nie za bardzo lubię oceniać gry w stosunku cena do zawartości, bo kupujemy cenowo nie zawartość, ilość żetonów, kart i tak dalej, tylko kupujemy fan z gry. Ok, słuchajcie, to wszystko jeśli chodzi o prezentację zawartości pudełka pięć szczytów. Uważam, że jest to wykonane bardzo, bardzo solidnie, bardzo porządnie, nie będziecie zmartwieni, że coś Wam tutaj nie działa. No, karty jak zawsze do koszulkowania, ale koszulki się mieszczą. To wszystko z mojej strony, zapraszam na inne materiały na moim kanale, no przede wszystkim zapraszam na materiał z zasadami do pięciu szczytów, które ten materiał pojawi się na pewno bardzo szybko po tym, który właśnie oglądaliście. Trzymajcie się ciepło i zdrowo, do zobaczenia, cześć!